Wiadomości z Facebooka z dnia czwartego czerwca. W związku z budową ronda od szóstego maja do zakończenia robót budowlanych mogą występować utrudnienia w ruchu. W czasie przejazdu przez skrzyżowanie należy bezwzględnie stosować się do znaków drogowych i osób kierujących ruchem. Prace mają potrwać około trzech miesięcy. Rondo na zjeździe do Raculi nazwane miało być imieniem Andrzeja Huszczy. Obok stanąć miał pomnik legendarnego żużlowca. Mamy kolejną wysokiej klasy drogę dla rowerów w Zielonej Górze. Trasa Zatonie Marzęcin została właśnie oddana do użytku. Odcinek liczący dziewięćset sześćdziesiąt metrów stał się przedłużeniem dróg dla rowerów biegnących z Drzonkowa, Jędrzychowa i Kiełpina przez rondo Księżnej Doroty do Zatonia. Wspólne otwarcie zawodów w dniu czwartego czerwca o godzinie dziewiętnastej trzydzieści na hipodromie jeździeckim w Wosirze Drzonków. Relacja na żywo na T V Nowa Dzielnica. W tym roku mistrzostwa połączone są z Ogólnopolską Olimpiadą Młodzieży. Mówi dyrektor i trener Z K S Drzonków Tomasz Cygański. W sumie gościmy około stu osiemdziesięciu zawodników z szesnastu państw Europy. Wszystko mamy zapięte na ostatni guzik. Przygotowane są obiekty, zakwaterowanie i wyżywienie, słowem cała logistyka. Było ciężko. Przegrywaliśmy do sześćdziesiątej minuty jeden do zera. Jednak nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy. Po ostatnim gwizdku było trzy jeden. Jest coraz bliżej awansu, dlatego już dzisiaj wszystkich zapraszam na mecz, który może dać nam awans. Sołectwo Stary Kisielin, niedziela dziewiątego czerwca, godzina siedemnasta. W Starym Kisielinie gramy ze Spartą Nietkowice. W Kisielinie długo świętujemy Dzień Dziecka. Jak co roku zapraszamy na obchody Dnia Dziecka, tym razem spotykamy się w parku przy ulicy Świętego Floriana, w niedzielę, dziewiątego czerwca. Gwarantujemy, że pod opieką bardzo fajne klauny najmłodsi będą się wspaniale bawić. Zapraszamy. Szczegóły na plakacie. Zapraszamy rodziny z dziećmi na piknik rodzinny. Zapewniamy moc atrakcji i niespodzianek. Start ósmego czerwca od godziny dwunastej do czternastej. Miejsce: Orlik Racula.